Rudolf Steiner, prorok duchowej nauki. W rozległym kosmosie duchowej wiedzy jedno imię jaśnieje szczególnie mocno – Rudolf Steiner. Filozof, reformator społeczny, architekt i badacz duchowości, który pozostawił po sobie niezatarty ślad. Jego nauki, znane jako antropozofia, stanowią most łączący świat zmysłowy z nadzmysłowym, prowadząc nas ku głębszemu zrozumieniu ludzkiej duszy i kosmicznego porządku. Antropozofia to nie tylko teoria, to ścieżka wewnętrznej przemiany, która otwiera nowe horyzonty poznania i świadomości. Wśród duchowych idei Steinera szczególną uwagę przykuwa postać, która od wieków budzi kontrowersje – Lucyfer. W jego kosmologii Lucyfer nie jest diabłem, lecz potężną duchową istotą niosącą światło świadomości. To symbol oświecenia, wyzwolenia i samopoznania. W przeciwieństwie do tradycyjnych religijnych przedstawień jako wcielenie zła, u Steinera Lucyfer to byt, który zachęca nas do przekraczania ograniczeń, do zadawania pytań i odkrywania własnej duchowej mocy. Światło Lucyfera – inspiracja czy zagrożenie? Lucyfer w ujęciu Steinera rozbudza w nas pragnienie wolności i wiedzy. To on zapala w człowieku iskrę, która każe mu wyjść poza granice zmysłowego świata i dążyć ku duchowej głębi. Jest impulsem, który popycha nas do rozwoju, samodzielnego myślenia i niezależności. Ale światło Lucyfera niesie ze sobą również ryzyko. Może oślepić. Steiner ostrzega, że jego wpływ ma podwójną naturę, może prowadzić do wyzwolenia, ale także do duchowej pychy i iluzji. Ta podwójność wymaga od nas uważności i równowagi. Ścieżka, którą wskazuje Lucyfer, może być drogą wzrostu lub zguby. Wszystko zależy od naszego rozeznania. Tylko dzięki zrozumieniu tej subtelnej gry światła i cienia możemy naprawdę docenić rolę Lucyfera w rozwoju świadomości. Ariman, równoważąca siła materii. Aby przeciwdziałać jednostronnemu wpływowi Lucyfera, Steiner wprowadza do swojej kosmologii drugą potężną postać – Arimana. W przeciwieństwie do duchowej wolności i wzlotu reprezentowanych przez Lucyfera, Ariman uosabia ciężar materii, logiki i przyziemnej struktury. To on przyciąga człowieka ku światu materialnemu, ku konkretnym formom, ku zewnętrznej skuteczności. Choć często postrzegany jako ciemna siła, Ariman pełni kluczową rolę. Zakotwicza nas w rzeczywistości, chroniąc przed duchowym odlotem. Bez Arimana istniałoby ryzyko, że zanurzymy się całkowicie w świat wyobrażeń, porzucając odpowiedzialność za ziemskie życie. Z kolei bez Lucyfera groziłaby nam skrajna materializacja i duchowa stagnacja. Obie siły są niezbędne. Jedna pcha ku górze, druga utrzymuje nas na ziemi. To w ich dynamicznej relacji ujawnia się głębia ludzkiego doświadczenia. Chrystus jako punkt równowagi. W kosmologii Steinera pomiędzy skrajnościami Lucyfera i Arimana pojawia się postać trzecia – Chrystus. Nie jako sędzia ani wybawiciel w tradycyjnym, religijnym sensie, ale jako siła równoważąca, centrum, które harmonizuje przeciwieństwa. To Chrystus jest tym, który pozwala człowiekowi zintegrować duchowy wzlot Lucyfera z ziemskim ciężarem Arimana. Dzięki jego obecności możliwe jest odnalezienie wewnętrznego punktu równowagi, przestrzeni, w której możliwe staje się prawdziwe człowieczeństwo. Chrystus reprezentuje świadomość serca, pełną obecności, miłości i wolności. To nie tyle zewnętrzna postać, co wewnętrzna jakość, stan bycia, który łączy światło i ciemność bez osądu. To On prowadzi nas ścieżką środka, ucząc, jak korzystać z obu biegunów bez ucieczki w iluzję, ani bez uwięzienia w materii. W tej triadzie Lucyfer, Ariman i Chrystus Steiner odnajduje mapę dla duchowej ewolucji człowieka. Nie chodzi o walkę dobra ze złem, ale o taniec sił, z którego wyłania się świadomość. Ta duchowa równowaga nie jest czymś, co można osiągnąć raz na zawsze. To dynamiczny proces, który toczy się każdego dnia w naszych myślach, emocjach i wyborach. Steiner nazywa to moralną alchemią, wewnętrzną pracą, która przekształca impulsy w zrozumienie, a chaos w sens. I właśnie w tej pracy odnajdujemy prawdziwe znaczenie duchowego rozwoju. Niebezpieczeństwa jednostronności. Zbyt silna dominacja jednej z tych sił, Lucyfera lub Arimana, prowadzi do zaburzenia. Ulegając Lucyferowi możemy wpaść w pułapkę duchowej pychy, oderwania od rzeczywistości, fantazji, które odrywają nas od ziemi. Z kolei pod wpływem Arimana możemy ugrzęznąć w rutynie, w chłodnej kalkulacji, w życiu pozbawionym ducha. Obie skrajności są niebezpieczne. Jedna uwodzi światłem, druga przykuwa ciężarem. Dlatego tak istotna jest obecność Chrystusa jako tego, który stoi pośrodku. Uczy nas, jak patrzeć na oba światy bez ucieczki ani lęku, jak myśleć i czuć jednocześnie, jak działać z serca, ale też z umysłu. Chrystusowa świadomość według Steinera nie jest oderwana od życia. Ona je przenika i przemienia od środka, nie odrywając, lecz uzdrawiając. To właśnie ta świadomość pozwala człowiekowi na świadome współtworzenie rzeczywistości, na życie, które nie jest reakcją na siły zewnętrzne, lecz świadomym wyborem z poziomu duszy. W tym sensie Steiner widzi każdego człowieka jako potencjalnego współtwórcę duchowego świata, niebiernego odbiorcę losu, ale istotę pełną mocy, zdolną do przemiany. Lucyfer jako inspiracja i próba, zanurzenie się w lucyferyczne światło może być doświadczeniem zachwycającym, ale też niebezpiecznym. Steiner przyrównuje to do tańca na ostrzu miecza, pięknego, lecz wymagającego odwagi i precyzji. Lucyfer niesie oświecenie, zryw i twórczy impuls, ale niesie też ryzyko ucieczki od rzeczywistości. W blasku jego światła łatwo wpaść w duchową iluzję. Poczucie wyższości, mistyczne uniesienie bez zakorzenienia. To dlatego Steiner tak mocno akcentuje potrzebę rozwijania wewnętrznej siły moralnej. Wiedza sama w sobie nie wystarczy. Można znać kosmos, a jednocześnie zgubić siebie. Dlatego prawdziwa duchowa praca nie polega tylko na poznaniu, ale na przekształcaniu, na transmutowaniu wewnętrznych metali w złoto duszy, jak u alchemika. To zadanie nie dla tych, którzy szukają łatwych odpowiedzi, to droga dla tych, którzy są gotowi spojrzeć na siebie naprawdę głęboko. Bo wiedza, jak mówi Steiner, nie świeci własnym światłem. To człowiek musi nadać jej sens przez serce, przez wybory, przez miłość. Tylko wtedy staje się ona mądrością. Antropozofia w praktyce, codzienna alchemia ducha. Choć nauki Steinera wydają się głęboko metafizyczne, mają bardzo konkretne zastosowanie w codziennym życiu. Antropozofia nie jest teorią dla wybranych. To żywa ścieżka, która przenika edukację, medycynę, rolnictwo, ekonomię, technologię i relacje międzyludzkie. Jej celem jest stworzenie świata, w którym duch nie jest oddzielony od materii, lecz przenika ją świadomie i twórczo. W edukacji widzimy to w szkołach waldorfskich, gdzie lucyferyczna kreatywność spotyka się z arymaniczną strukturą. Dziecko jest postrzegane jako istota duchowa w drodze, nie tylko uczeń, ale przyszły współtwórca świata. W medycynie pojawia się integracja leczenia ciała i duszy, podejście, które nie tylko usuwa objawy, ale dotyka ich duchowych źródeł. W rolnictwie biodynamicznym zauważamy szacunek dla rytmów natury. Ziemia jest tu żywym organizmem, a nie tylko zasobem. W ekonomii Steiner proponował model współpracy zamiast rywalizacji, harmonię między twórczym impulsem a społeczną odpowiedzialnością. W każdej z tych dziedzin obecna jest ta sama myśl. Człowiek jako istota duchowa, odpowiedzialna za to, co tworzy. Nie chodzi o ucieczkę od świata, ale o jego przebudowę z wewnątrz. Adam, Ewa i owoc świadomości. Patrząc na historię Adama i Ewy przez pryzmat Steinera, otrzymujemy zupełnie nową perspektywę. Grzech pierworodny nie jest tu upadkiem, lecz momentem przebudzenia. To Lucyfer, dając człowiekowi owoc poznania, obudził w nim jaźń.
Dzięki temu człowiek uzyskał zdolność wyboru, a więc wolną wolę. Narodziła się świadomość, samodzielność, możliwość poznania dobra i zła, a także prawo do błędu. W tym sensie upadek był koniecznym etapem ewolucji. Bez niego ludzkość pozostałaby w stanie niewinnej nieświadomości. Cierpienie i śmierć stały się ceną za rozwój, ale też drogą do odkrycia głębszej tożsamości duchowej. Steiner widzi w tym opowieść nie o winie, ale o narodzinach wolności. Lucyfer nie jako kusiciel, lecz jako inicjator wewnętrznej podróży, tej, która wiedzie nas do samopoznania i współodpowiedzialności za świat. Ta interpretacja przywraca człowiekowi podmiotowość. Nie jesteśmy ofiarami upadku, lecz pielgrzymami ku światłu. To od nas zależy, co zrobimy z darem świadomości. Życie pomiędzy biegunami. W codziennym życiu balans między siłami Lucyfera i Arimana jest wyzwaniem, które rozgrywa się w małych, konkretnych decyzjach. Czy wpadniemy w bezmyślną rutynę, czy w nieziemską ucieczkę od odpowiedzialności? Czy będziemy jedynie działać, czy też zatrzymamy się na chwilę, by poczuć? Steiner zachęca, byśmy nie wybierali jednej strony, ale uczyli się tańczyć między nimi, z obecnością, miłością i samoświadomością. W tym wszystkim kluczowe staje się to, co nazwał świadomością Chrystusową, czyli zdolnością do utrzymywania wewnętrznej równowagi, współczucia i spokoju pomimo napięcia światów. To stan, który nie unika konfrontacji z ciemnością, ale też nie gubi się w świetlistych iluzjach. Dzięki temu możliwa staje się prawdziwa duchowa dojrzałość. Antropozofia nie obiecuje gotowych rozwiązań, oferuje kierunek, strukturę i zadania do wykonania. To zaproszenie do pracy nad sobą, do rozwijania wewnętrznego kompasu moralnego, który prowadzi nas nie ślepo za światłem, ale świadomie, krok po kroku, przez złożoność istnienia.